Szczęść Boże, dzień dobry. Zapraszam Was serdecznie na spotkanie z dobrą nowiną, z historiami, które mną osobiście bardzo wstrząsnęły. Pozwoliły mi zobaczyć, jak Bóg jest czuły względem mnie, jak mnie rozumie, jak rozumie też tych, którzy płaczą gdzieś w nocy w łazience i nie mogą sobie dać rady ani ze swoją słabością, ani z pytaniami o cierpienie, jego sens. Zapraszam Was do tego, byście przyszli i po prostu posłuchali historii, które dzieją się, wydarzyły się i nadal się dzieją w hospicjum w Wilnie, jedynym na całą Litwę, któremu zresztą, jak ksiądz Robert mi powiedział, pomagacie w Wielkim Poście. Widzicie tu na zdjęciu siostrę Michaelę Rak z wolontariuszkami. Widzicie też malutką skarbonkę w kształcie hospicjum dla dzieci. Chcę Wam zawieść pewne dary, perły, z którymi się nie rozstaję, ale chcę Wam je dać. Perły, które jeśli weźmiecie do serca, będą Wam rozpromieniać wasze cierpienia. Tak ufam. Zapraszam w najbliższą niedzielę w czasie każdej mszy na spotkanie z dobrą nowiną w Bazylice, Legnickich Polach i w kaplicach i kościółkach, które do niej przylegają. Do zobaczenia.